Etapy skracania rękawów w koszuli męskiej. Na co zwrócić uwagę przy skracaniu rękawów w klasycznej koszuli z mankietami? Skracanie rękawów w koszuli wydaje się w miarę proste, bo trzeba tylko odpruć mankiet, skrócić i przyszyć mankiet z powrotem. Inaczej wygląda sytuacja, gdy musimy skrócić rękaw o pięć, dziewięć lub więcej centymetrów. Czemu? No bo zazwyczaj rozporek w dole rękawa znika. I co wtedy? Dlatego jeżeli chcesz dobrze skrócić rękawy w koszuli męskiej, zostań, pokażę Ci poszczególne etapy i wskazówki, jak to zrobić dobrze. Cześć, jestem Agnieszka Kułakowska, jestem krawcową zawodową, nauczycielką szycia, autorką e-booków. Napisałam już kilka e-booków, link do sklepu znajdziesz w opisie, również do ankiety, jeżeli potrzebujesz takiej wiedzy, której jeszcze nie ma, więc zapraszam serdecznie do zainteresowania się tą ankietą. Tak jak mówiłam na wstępie, sposób skracania rękawa może być proste, jeżeli skracamy niewiele, trzy cztery centymetry. Ważny jest ten guziczek, który jest w rozporku. Zazwyczaj, jeżeli to są trzy centymetry, to możemy spokojnie taki rękaw po prostu odpruć mankiet, skrócić o tyle, ile trzeba i doszyć z powrotem mankiet. Trzeba wziąć pod uwagę, że to jest koszula męska i panowie bardzo często korzystają z tych rozporków, więc nie możemy skrócić rękawów w męskiej koszuli w ten sposób, że obetniemy i zostanie nam trzy cztery centymetry tego rozporka. Nie może tak być, dlatego że wtedy ciężko będzie wywinąć rękawy, tak jak często mężczyźni noszą koszulę latem, że podwijają rękawy i w ten sposób noszą. Ten rozporek jest potrzebny. Rozporki ma, w rękawach mają zazwyczaj około dwunastu centymetrów, ale jak chcemy obciąć sześć dziewięć centymetrów, to tak naprawdę musimy zrobić ten rozporek od początku. Etapy poprawki. Mamy odmierzone tyle, ile musimy skrócić rękawy w koszuli i od mankietu odmierzamy liczbę centymetrów, które skracamy. Powiedzmy, skracamy o dziewięć centymetrów, to zaznaczamy sobie mydełkiem tą linię, dodajemy sobie centymetr na zapas szwu na przyszycie ponowne mankietu. Robimy dwie linie, dziewięć centymetrów i osiem centymetrów i pamiętaj, bardzo ważne, niczego teraz nie obcinaj. Musisz tylko to zaznaczyć, a później przechodzimy dalej. Co musimy kolejne zrobić?
Kolejnym etapem jest odprucie mankietów. I tutaj ja zazwyczaj jak odpruwam mankiety, to sobie zaznaczam, gdzie są zakładki, żeby później to przyszyć. Na pewno przyszywając te zakładki będą głębsze, dlatego że jak skracamy rękaw, to rękaw, obwód rękawa robi się szerszy. Odpruwamy plisę odszycia rozporka w rękawach. Najpierw odpruwamy tą szerszą, bo ona jest na wierzchu. Oczywiście trzeba odpruć guziczek, który jest na tej małej plisce odszywającej rozporek. Tą pliskę też odpruwamy. Mierzymy, jakie jest rozcięcie, jaki był rozporek pierwotnie w tym rękawie i od naszego założenia, powiedzmy od tego końca, tych ośmiu centymetrów, z zapasem odmierzamy tą ilość tak jak na rysunku. Tutaj jeszcze na końcu, gdzie jest taki ptaszek, tego nie rozcinamy. Obcinamy rękaw. Musimy od nowa odszyć tymi pliskami, więc trzeba wyczyścić te pliski z, z tych pozostałych niteczek i przyszywamy najpierw małą pliskę. Odpruwając, zawsze zwracaj uwagę, jak jest, w jaki sposób jest przyszywana ta plisa. Więc najpierw przyszywamy małą pliskę, później przyszywamy tą szerszą pliskę od lewej strony. Później, jak widzisz na zdjęciu, nacinamy tak do krawędzi, żeby ładniej się nam ten rozporek wywinął. Tak jak jest narysowane mydełko, tak nacinamy taki trójkącik. Tą plisę wywijamy na prawą stronę i tą szeroką plisę stempnujemy po wierzchu. Robimy takie mocowania, jak to było pierwotnie. Dlatego zawsze zaznaczam, odpruwając, zwracaj uwagę, jak było szyte. Podsumowując, najpierw przyszywamy wąską plisę od lewej strony, wywijamy na prawą stronę i stębnujemy. Później przyszywamy szeroką plisę od lewej strony, nacinamy ten trójkącik na rogach, wywijamy szeroką plisę na prawą stronę i stempnujemy po prawej stronie, mocując ten rozporek. Teraz zostało nam tylko przyszycie mankietu, więc składamy zakładki na dole rękawa tak, jak były ułożone. Jak wspomniałam, te na pewno będą głębsze. Jeżeli nic nie poprawiasz w rękawie, nic nie zwężasz, to po prostu do tej linii, którą zaznaczyłeś, dokładasz mankiet. Do tej linii przykładasz mankiet. Mankiety są różnie szyte, dlatego czasami nie da się przyszyć od lewej strony i później do prawej strony. Czasami od razu musisz wsunąć ten zapas szwu, wsunąć w ten mankiet, równo upiąć szpileczkami i przestempnować po wierzchu, bo mankiety są różnie szyte.
No oczywiście na końcu zostaje Ci przyszycie guziczka do wąskiej plisy i masz dobrze skrócone rękawy, więc nigdy nie idź najmniejszej linii oporu. Widziałam wiele też koszul, które były skracane i był skracany cały rozporek. To jest nieelegancko. Często mężczyźni chodzą też bez marynarki i widać, widać te rozporki. Czasami jest to bardziej pracochłonne niż zwykłe obcięcie, ale najważniejsza jest też jakość, bo to w tej koszuli będziesz chodzić, czy Twój klient będzie chodzić przez dłuższy czas, więc zawsze stawiajmy na jakość pracy. Jeżeli chcesz mieć inne ciekawe filmy, jakieś tematyczne Cię interesują, zapraszam Cię do wspierania rozwoju tego kanału tutaj przez YouTube, albo możesz też postawić mi kawę. Lubię kawę za te wartości, które Ci dostarczam. Poprzez Buy Coffee to możesz postawić mi taką kawę. Zapraszam również do zakupu e-booków, do wypełnienia ankiety, zainteresowania nowymi tematami. Jeżeli interesują Cię przeróbki, poprawki, dopasowania koszul męskich albo innej garderoby męskiej, to również daj mi znać. Zasubskrybuj ten kanał, przekaż ten film, daj znać, czy bierzesz coś z tego filmu, czy było coś dla Ciebie pożyteczne. A ja dziękuję i do zobaczenia, usłyszenia następnym razem.